Masowy atak na Berylię. Sukces Polski na ćwiczeniach NATO. Polsko-litewska drużyna z drugim miejscem na ćwiczeniach NATO. Kraj pada ofiarą cyberataków, przestają działać rządowe i wojskowe sieci, nie ma prądu, czystej wody, nie działa komunikacja, a ogarnięty strachem i niepewnością tłum wychodzi na ulicę. Tak wyglądał scenariusz ćwiczeń cyberbezpieczeństwa NATO Locked Shields. Polsko-litewska drużyna, która ruszyła na ratunek fikcyjnemu sojuszniczemu państwu o nazwie Berylia, zdobyła drugie miejsce na 24 zespoły z krajów Sojuszu Północnoatlantyckiego. W tegorocznych ćwiczeniach wzięło udział ponad 2000 ekspertów z 32 krajów. Scenariusz, jak podaje w komunikacie Instytut NASK, zakładał, że fikcyjne państwo Berylia, znajdujące się na wyspie położonej na północnym Atlantyku, padło ofiarą wielu skoordynowanych cyberataków na wojskowe i cywilne systemy IT. Wywołało to poważne zakłócenia w działaniu rządowych i wojskowych sieci, a także instalacji kluczowych dla ogółu społeczeństwa, takich jak komunikacja, oczyszczanie wody i zasilanie w energię elektryczną. Doprowadza to do niepokojów społecznych i protestów. W tym roku po raz pierwszy ćwiczenia obejmowały też symulacje działań kryzysowych wspierających Bank Centralny w jego zadaniach związanych z zarządzaniem rezerwami i wydawaniem komunikatów finansowych. Niebiescy ruszają na ratunek. W scenariuszu ćwiczenia każda z reprezentacji ćwiczących krajów pełni rolę zespołu niebieskiego, czyli obrońców. Na prośbę fikcyjnej Berlii każdy z zespołów niebieskich ochrania symulowaną część jego infrastruktury informatycznej przed wrogimi działaniami zespołu czerwonych. Jak wyjaśnia NASK, każda z drużyn niebieskich składała się z około 50 ekspertów. W składzie polsko-litewskiego zespołu znaleźli się specjaliści CERT Polska, którzy na co dzień wypełniają obowiązki CSIRT Computer Security Incident Response Team na najwyższym krajowym poziomie. Towarzyszyli im m.in. pracownicy pozostałych dwóch CSIRT najwyższego poziomu w Polsce, CSIRT GOV i CSIRT MONO oraz CSIRT Komisji Nadzoru Finansowego oraz eksperci z sektora prywatnego. Polsko-litewski zespół z bardzo dobrym wynikiem. Polsko-litewski zespół zajął drugie miejsce. Do zwycięstwa, jak zaznaczono w komunikacie, brakło niewiele. Triumfowała drużyna z Finlandii. Eksperci CERT Polska w polskiej reprezentacji koordynowali pracę czterech obszarów: sieciowego, aplikacji internetowych, systemów specjalnych i prawnego. Eksperci z Ukrainy na ćwiczeniach NATO Locked Shields. Jak wyjaśnia NASK, do zadań zespołów niebieskich należą nie tylko działania defensywne, zabezpieczenie sieci, wykrywanie i zapobieganie atakom, ale także wymiana informacji w ramach współpracy międzynarodowej, dbałość o zabezpieczanie dowodów ataków oraz działania prawne.
Wszystko dzieje się pod dużą presją czasu, w nieznanym wcześniej zespołom, niebieskim, środowisku. Działania czerwonych mają z kolei symulować działania zorganizowanego, wrogiego zespołu posługującego się taktyką, technikami i procedurami takimi, jakie używają profesjonalni cyberprzestępcy lub hakerzy działający na zlecenie rządów państw. Do udziału w tegorocznych ćwiczeniach zostali również zaproszeni eksperci z Ukrainy.